Dziękuję za wszystkie wiadomości. Tutaj mam bardzo przepiękny, mm, bardzo przepiękną wiadomość od klientki. Zresztą zapraszam Was na rytuał pełni, tak jak mówię, drugiego września, godzina dwudziesta druga. Jest to rytuał, który nie tylko usuwa wszelkiego rodzaju złorzeczenia, negatywne energie w Waszym życiu, ale otwiera drogi tutaj energetyczne na obfitość. No właśnie, jest pytanie o piękną bransoletkę, koral, turkus i turmalin. Jest to bransoletka bardzo silnie połączona, jeżeli chodzi o działanie. Jest to talizman ochronno-wzmacniający. W momencie, kiedy naładujemy ten talizman energią, on nie tylko ochroni nas przed zazdrością innych ludzi, ponieważ ma tutaj wpleciony koral, przed złorzeczeniami, turmalin bardzo silnie, ale turkus uspokaja, równoważy energię. Jest to bestseller w moim sklepiku, gdzie klienci bardzo lubią i te kamienie są czasami różnie połączone w zależności od tutaj, w zależności od <laughs> danego dnia po prostu weny. Więc jest to też bransoletka, która w pewien sposób wzmacnia naszą energię, wzmacnia, bardzo ładnie wpasowuje się w naszą aurę, więc zapraszam serdecznie do sklepiku, link znajdziecie pod postem i zapraszam też na inne rzeczy, na inne filmiki na temat właśnie tutaj rzeczy, które będę kontynuowała. Więc mm, taką bransoletkę no, powinien każdy posiadać w swojej, w swoim, w swoim właśnie zbiorze. Zapraszam.